No, witam pięknie, wyluzuję się, usiądę, wyciągnę nogi. Dziadku, dziadku, mówi do mnie Kubuś, kiedy wyciągniesz nogi? A czemu, dziecko, pytasz? No bo babcia mówiła, że jak wyciągniesz nogi, to nam będzie lżej. C5, G3. I tu nie można grać D4, ale gramy goniec G2, nie przejmujemy się. G6 w długą. I C4. No trudno. Będziemy grać symetryczną angielską z pionami C4, C5. Roszada. I teraz problem. I teraz problem, co grać. Czy D4, czy A3. I to kusi, i to nęci. A3, no żaden nie daje przewagi. A6, a to trochę takie ryzykowne. Wieża B1 i D5. Trzeba wziąć pod uwagę, że czarny ma pół tempa mniej. Pół tempa mniej, więc powinien grać ostrożnie. W ucho, w ucho i goniec se patrzy. I B4, to należało grać D3, B4. No gramy B4 konsekwentnie. I po hetman E2 mielibyśmy problemy, ale przeciwnik był miętki, zbił, zbił i teraz zagrał hetman A2. Po koniec B2 nic się specjalnego nie dzieje, bo tu zrobimy podwiązkę i odbijemy. A po hetman B3 goniec E6. No bardzo dobry ruch. Bijemy. I co grać białymi? Co grać białymi? A nie włączyłem zegara, no to włączam. <clears throat> Co grać białymi? Nie włączyłem zegara, to włączam. No niestety. Czas leci jak doniczka z okna, a wieża pod biciem. Musimy grać goniec E3.
B5. I co teraz? No jesteśmy bez zdrowej jakości. Musimy udawać, że nic się nie stało. Żeśmy tę jakość zaofiarowali. No póki co przy czarnopolowym gońcu stawiamy gońca na E3, na D4 i goniec cienki. E6. No dobrze. Koniś D2, koniś idzie na C5. To jest dobre pole dla niego. Koniś E7. No koniś na D5. No i przykryliśmy jedną słabość. Patrzymy na pionka E6. Napad nam na wieżę. No można było grać wieża B3. Ale chcemy wygrać. Jak chcemy wygrać, gramy wieża E1, żeby koniś nie dał szacha tu. Prawda? E5. No zupełnie poprawne. Otwiera pozycję, uruchamia, ale ta wieża póki co nie gra. No ale my robimy wolniaczka. My robimy wolniaczka i jednocześnie blokujemy gońca przeciwnika. Wolny pion D5 daje nam pewną rekompensatę za jakostkę A5. No bardzo nieprzyjemny ruch, ale mamy koniś B7. Tu oczywiście nie bijemy wieży, tylko bijemy najpierw tu. I co teraz? Można było zagrać goniec H3. <clears throat> Ale skoczek A5 przyblokowaliśmy, koń chce zająć pole C5. I goniec staje technicznie względem konisia. Odbiera mu 4 pola, a na w zasadzie 3, bo ma tylko 3. Wieża C2. Robi się nerwowo. To goniec E3 i koniś C6. No, koniś stanął tam, gdzie miał stanąć. No, można było bić piona na E5, ale my gramy na wygraną. Więc spadamy wieżą na otwartą linię. No, szachy są zwykle złe. I F6. No, broni piona, że koń go nie wziął.
Znowu goniec H3, ale goniec H3 będzie lepszy przy pionku na H4. Pion na H4 stwarza problemy. No i teraz goniec H3. Szach, wściekły koniś. Chce przyjść tu. Wieża BC7. Skoczek E6, król H8. I teraz problem. Bić wieżę czy nie? No bić. I tu nagle następuje skoczek bije G3. No to bijemy, bo tam wieża broniła konisia. I mamy figurę więcej niespodziewanie. No to wpadamy na ósemkę i kombinujemy jak kaczoreczek w sieci. Wieża B8 i za pionem. Za pionem, żeby on nie szedł. I mamy przewagę parę gońców. Należałoby poddać, ale przeciwnik jeszcze dzielnie walczy. Wieża C4 chce zabrać piona, a my idziemy swoim. Wieża E4, a my idziemy swoim. I nie ma jak bronić. A my doszliśmy swoim, dorabiamy hetmanka. G5 i tu przeciwnik się załamał całkiem słusznie. Ale zwróćmy uwagę na przebieg. Gramy dobrze. I tu ręka nam drga i wieża się nie mieści. Ale trzeba grać. Zwracamy jakość z Afryko. Ograniczamy gońca przeciwnika. Idziemy konisiem na C5. Tu nic nie dajemy i robimy wolniaczkę. Jednocześnie blokujemy gońca przeciwnika. No i teraz już mamy rekompensatę.
Ważny ruch, zaczepny H4 i odbijamy jakoś. I tu przeciwnik niepotrzebnie, no nie może, po prostu nie może bić wieżą na C7, bo straci. I nagle pozycja robi się wygrana. Trzeba wygrać. I wieża trzyma piona. I wygrywamy. A ja dziękuję za uwagę.